Witam Cię w podcaście Lekki Stan, oddech, mindset, medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia. Chciałabym poruszyć temat, czy więcej znaczy lepiej, czy może mniej znaczy lepiej. Zapraszam Cię do odsłuchania bądź do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Chciałabym poruszyć ten temat, czy mniej, czy więcej jest lepiej, w aspekcie naszego dobrostanu, w aspekcie tego, jak się czujemy na co dzień i w dłuższej perspektywie. W dzisiejszych czasach myślę, że jest bardzo dużo dostępnej wiedzy, dostępnych metod, dostępnych osób, które jakieś treści tworzą, tak? Na temat tego, jak możemy czuć się lepiej, jak możemy czuć się lżej. Ale tak sobie myślę, czy faktycznie ilość rzeczy i ilość tematów, które robimy w kierunku naszego dobrostanu, czasami nie dają odwrotnego skutku. Ja na przestrzeni lat zauważyłam to też u siebie. Był taki etap w moim życiu, że chciałam spróbować wielu rzeczy. I myślałam, że im więcej będę robić dla swojego dobrostanu, tym lepiej. Będę, nie wiem, biegać, będę zdrowo się odżywiać, będę super mamą, super partnerką, super pracownikiem, będę się spełniać w swojej pasji. Nie wiem, co jeszcze. Po prostu takie bycie we wszystkim na 100%. Ale w pewnym momencie się zatrzymałam i zobaczyłam, że wcale nie jestem szczęśliwa, że wcale nie jest mi dobrze. Wręcz przeciwnie, jest mi mega ciężko i dało mi to do myślenia, że niekoniecznie ilość tego, co robimy, ma przełożenie na to, jak my się czujemy, jak ty się czujesz. Zastanów się teraz przez chwilę, czy jest tak w twoim życiu, że z każdej dziedziny chcesz dać z siebie 100%, bo może myślisz, że to zaprowadzi cię do jakiegoś lepszego świata, do lepszego życia, lepszych momentów. Zastanów się teraz, pomyśl, jak w ogóle się teraz czujesz, czy czujesz się ciężko, czy czujesz się właśnie lekko. Zastanów się, daj sobie chwilę, przestrzeń na to, żeby z tym pobyć. Możesz z tym pobyć do końca odcinka, do końca dnia, żeby to była taka twoja refleksja na dzisiaj. No i właśnie wracając do mnie, to był taki moment, że powiedziałam stop, no muszę się zastanowić, czy faktycznie to idzie w dobrym kierunku i po jakichś takich rozkminach, rozważaniach zaczęłam sobie wartościować, co jest dla mnie ważniejsze, co mi w ogóle lepiej pomaga, w czym się bardziej odnajduję, co sprawia mi większą radość, większą satysfakcję tego mojego szeroko pojętego dobrostanu.
I tak naprawdę stwierdziłam, że może warto by było z czegoś jednak zrezygnować i troszkę tak zmniejszyć ilość tych rzeczy, które robię dla swojego dobrego samopoczucia. Wiesz, to też nie jest tak, żeby odpuścić wszystko, tak? To, co robisz, bo może robisz dużo i sprawia ci to jakąś przyjemność, widzisz w tym efekty, widzisz w tym satysfakcję. Ale myślę, że każdego z nas to dotyka prędzej czy później, ta ilość bodźców zewnętrznych i wykonywanych zadań, które miały dobrze wpływać na nas, bo ktoś nam tak powiedział, nie do końca działa. Nie do końca działa. Wiesz, dlaczego nie do końca działa? Bo nie słuchasz siebie. Nie słuchasz tego, co mówi twoje ciało, nie słuchasz tego, co czujesz, co odczuwasz, jak to, co robisz, na ciebie wpływa. Może się upierasz, że tak ma być po prostu, bo ktoś tak powiedział, że to będzie dla ciebie dobre. No ale kto zna siebie najlepiej? Ty znasz siebie najlepiej. I ktoś, kto mówi ci, że coś jest dla ciebie dobre i rób tego więcej, a twoje ciało mówi, ja już nie daję rady, chcę odpocząć, no to kogo posłuchasz? Ja rozumiem przekraczanie granic, ale z głową. Takie wszystko z głową, z rozwagą, z rozsądkiem. Tu nie chodzi o to, żeby robić w życiu wszystko, no nie? Tylko żeby też wartościować to, co się robi i wiedzieć, gdzie chce się skierować swoją uwagę bardziej, bo jak wiesz, to czemu poświęcasz uwagę wzrasta. I to jest też taka mądrość życiowa. Bo może teraz wiele jest przekazów takich, że im więcej, tym lepiej, ale mi się wydaje, że może nie do końca im więcej, tym lepiej. Może jednak możemy być i czerpać radość i taki dobrostan z, nie wiem, jednej, dwóch jakichś aktywności czy rzeczy, tak? Czy to właśnie tylko z jednej, tylko albo aż z jednej. Znajdź swoją drogę. No oczywiście testuj, sprawdzaj, tak jak najbardziej, ale jeżeli nabierzesz sobie za dużo na swoje barki, które będą takie, no w podcaście tego, jeżeli tego słuchasz, tego nie widać, ale siedzę teraz ze ściśniętymi barkami, które są praktycznie przy moich uszach. Tylko one będą tak, czyli będą na takim rozluźnionym poziomie.
Czy to będziesz mieć natłok myśli, bo ta ilość zadań będzie tak przytłaczająca, że nie będziesz w stanie ogarnąć, co jest czym i co jest po czym. To tak trochę jak dzieci się wysyła na milion korepetycji, na milion zajęć dodatkowych, a zapomina się o tym, że one są w ogóle, nie? Że one chcą być w tym świecie, istnieć, a nie mieć napakowany grafik od rana do samej nocy, nie? Myślę, że to jest też tak trochę związane ze sztuką nic nie robienia i świadomego wyboru, o czym już wcześniej mówiłam w naszych odcinkach. I nie zawsze więcej, mocniej oznacza lepiej. To też jest taki sygnał dla ciebie, czy ty masz w ogóle świadomość siebie, czy wiesz, kiedy przestać, kiedy sobie coś odpuścić, z czegoś zrezygnować na rzecz czegoś innego albo na rzecz niczego po prostu. Czy ty masz taką świadomość, czy ty słuchasz siebie, czy czujesz siebie, czy masz połączenie w ogóle z własnym ciałem. Wiele osób nie ma. Wiele osób nie ogarnia tego, że ich ciało wysyła do nich jakieś sygnały, że to jest za dużo, że to jest za szybko, za mocno. Nie słuchają tego, a później ich organizm robi tak, że nic nie mogą robić. Rozkłada choroba, czyli organizm wymusza na nas to, co powinien dostać. Czyli odpoczynek, czyli odpuszczenie, relaks, bycie w tu i teraz, cieszenie się z tego, co jest, wdzięczność. Nie oszukiwanie się, że nie wiem, nie czuję smutku, nie czuję jakiegoś żalu, czy mnie coś nie boli. No nie, no bo prędzej czy później to jakoś da o sobie znać. To może niekoniecznie w taki sposób, w jaki ty byś chciał, chciała, tak? Także myślę, że nie zawsze więcej, robienie więcej i branie sobie na głowę więcej znaczy żyć lepiej. Często może za czymś gonisz i Masz taką wizję parcia naprzód. I nie widzisz tego, co jest dookoła ciebie, nie widzisz tego, co dzieje się z tobą, co dzieje się ze światem, co może dzieje się z twoją, nie wiem, rodziną, z twoimi bliskimi. Bo te więcej ma też wpływ na twoje otoczenie, szczególnie na ludzi, z którymi żyjesz i na środowisko, w którym się obracasz i tak było, jest i będzie. I to na pewno będzie widać. Widać będzie, jakie będą efekty takich działań. Ale czasami też jest tak, że warto jednak się przełamać i może zrobić coś więcej, tak, bo w tym kierunku swojego dobrostanu może nie robisz nic, no. Też są takie skrajności, tak, ale chcę je pokazać, żeby było jasne, o czym w ogóle mówię. Także słuchaj siebie w tym robieniu więcej, mocniej, szybciej, jeszcze, chcę jeszcze, jeszcze, a tym odpuszczaniu, nic nie robieniu, robieniu mniej, rezygnowaniu z czegoś. Słuchaj siebie. Daj sobie nawet, może jak nie wiesz, jak masz jakąś takie przemyślenie, że może jednak nie idzie to w dobrym kierunku, to usiądź sobie, zamknij oczy, zwróć uwagę na swój oddech i wsłuchaj się w to, co czujesz w ciele, jakie masz odczucia, czy tam są jakieś ściski, czy tam jest jakiś ciężar, co może oznaczać to, że po prostu potrzebujesz więcej odpoczynku i więcej relaksu i większego odpuszczenia. Może po prostu jest okej. No i wtedy jest to jakiś sygnał, że możesz coś jeszcze zrobić, tak? Słuchanie swojego ciała. Ciało cię nie oszuka. Także to chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za Twoją uwagę, za to, że chcesz słuchać, oglądać. I dzisiaj mówiłam o tym, czy lepiej jest robić więcej, czy może czasami lepiej robić mniej w aspekcie dobrostanu Twojego i Twojego otoczenia też, tak? Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie, za obejrzenie i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków podcastu Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia i do usłyszenia.